Czytanie książek to najpiękniejsza zabawa, jaką sobie ludzkość wymyśliła, pisała Wisława Szymborska. O tej zabawie, wyjątkowej zabawie, opowiedzą ci, którzy ją organizują i ci, którzy w niej uczestniczą. A do tej opowieści zapraszamy do Powiatowej i Miejskiej Biblioteki Publicznej w Miechowie, która świętuje swoje setne urodziny.
Przenosiliśmy się w warunkach, że tak powiem, niesprzyjających, bardzo niesprzyjających wtedy. Biblioteka się tutaj budowała dopiero, adoptowała. To, to trwało trochę, chyba trzy lata. Zanim żeśmy się tu przenieśli, dostaliśmy ten lokal. Tu już zdecydowanie mogliśmy prowadzić szeroką pracę kulturalno-oświatową. I tu nie było miesiąca, w którym by się nie odbywały tu na miejscu, na miejscu bardzo ciekawe i wystawy twórców nieprofesjonalnych związanych z Miechowem lub z ziemią miechowską, jak również odbywały się spotkania autorskie, konkursy.
Mam tendencję przychodzenia z bardzo abstrakcyjnymi pomysłami na to, jaką książkę chcę, bez konkretnego tytułu. I zawsze wychodzę z jakąś książką. Zawsze udaje się komuś coś znaleźć. Też nie wiem, zawsze jestem, mam wrażenie, że szczęśliwsza, jak opuszczam ten budynek.
No, po trzydziestu pięciu latach pracy to trudno, żeby to było tylko miejsce pracy, bo jednak każdego dnia przez trzydzieści pięć lat, osiem godzin, ale to nie tylko, nie tylko godziny, to również gdzieś życiowa pasja. Wprawdzie przypadek sprawił, że zaczęłam pracować w tej bibliotece, ale gdybym się nie sprawdziła, gdyby to nie był odpowiedni klimat dla mnie, to to trzydziestu pięciu lat z pewnością bym tutaj nie wytrzymała. Pracę z czytelnikiem zawsze ceniłam sobie najbardziej, bo jest to dla mnie taka najbardziej konkretna, wymierna działalność biblioteki.
Staram się jak najczęściej przychodzić do biblioteki, mniej więcej raz w tygodniu. Najczęściej wypożyczam książki dla siebie, ale do szkoły też.
A jak dla siebie wypożyczasz, to jakie to są książki?
No najczęściej, ostatnio fantastyka. Ostatnio fantastyka mnie tak zafascynowała.
Ja to wręcz byłem przynoszony jeszcze przez mamę, kiedy byłem małym dzieckiem do biblioteki, żebym mógł sobie pooglądać książeczki po pięknych okładkach, która by mi najbardziej pasowała. No wiadomo, z czasem to się <laughs> oczywiście zmieniło. Natomiast jeżeli chodzi o książki, początkowo Początkowo no to jak, jak większość skupiałem się na lekturach, o jakich, na jakich książkach um, przygodowych, czytanych dla rozrywki. Potem to się zmieniało, bo bardzo zainteresowałem się historią i tu najwięcej było książek historycznych.
Biblioteka jest taką odskocznią i um, takiego pewnego rodzaju też kryjówką, taką ucieczką przed um, wszelkim złem tego świata, przed tą prędkością, przed tym, um, co się, co się naokół dzieje. E, A my właśnie jesteśmy no, gromadzicielami takich światów literackich.
Obliczałem, że przychodzę już sześćdziesiąt pięć lat do tej biblioteki. Pamiętam natomiast ludzi. Pamiętam nawet właśnie pierwszą y, panią kierownik najpierw, panią Fichel.
Pani Fichel miała taki zwyczaj, że zawsze na urlop jechała do Warszawy. I było to zawsze we wrześniu. I tam po prostu buszowała po antykwariatach i kupowała do biblioteki rzeczy unikalne. Stąd właśnie możemy się chlubić takimi wydaniami pięknymi, złoconymi, w skór, w skórę oprawnymi, które ona właśnie wtedy zakupywała. Była to osoba całkowicie poświęcona pracy w bibliotece. Zawsze nam mówiła, że praca w bibliotece to jest posłannictwo i my musimy być w pełni zaangażowani. Poza tym doskonała znajomość literatury, każdej literatury, jaka by nie była, ona wiedziała, pomimo że wtedy było trzydzieści tysięcy księgozbioru, to ona wiedziała. Tylko się szło do niej, jeżeli coś bibliotekarz nie wiedział, to ona wszystko wiedziała. Człowiek niezwykle skromny, no, który przeżył okupację i ocalił bibliotekę.
Nie tak dawno do naszej biblioteki dotarł fragment pamiętnika jej bratanka, Władysława Fichela. Krążę w tej bibliotece pośród regałów i szaf, obserwuję poczynania cioci i zachowanie interesantów i przepełnia mnie duma, że to moja ciocia tym wszystkim zawiaduje, że tyle jest eleganckiej dyskrecji w jej postawie, że jest autorytetem dla wypożyczających książki, że interesanci darzą ją szacunkiem i sympatią.
Pan tutaj nie przychodził tylko jako czytelnik, ale też jako ten, który brał udział w współtworzeniu niektórych publikacji. Właśnie jakiego rodzaju to były publikacje?
Praktycznie rzecz biorąc, to zaczęło się chyba tak, taka ta współpraca od dosyć ciekawego programu, mianowicie Ziemia Miechowska, moja mała ojczyzna. Tak się nazywa tytuł publikacji, jednocześnie projekt, który realizowaliśmy wspólnie ze szkołami powiatu miechowskiego. Polegało to na zebraniu maksymalnej ilości informacji o terenie, o ludziach, o zwyczajach. Wszystko, co ciekawe o ziemi miechowskiej. Innym z kolei projektem, który realizowaliśmy, było zebranie i, i opublikowanie, i wydanie legend i, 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 i baśni z terenu ziemi miechowskiej. Zajmowałem się swego czasu składem graficznym i, i powiedzmy takimi działaniami wydawniczymi. To też współpracowałem z panią Marią Słuszniak w kierunku opracowania historii biblioteki, która też została wydana w dosyć ładnej formie.
Tu w bibliotece wspólnie z biblioteką wydawaliśmy kolejne y, oczywiście tomiki y, poezji Janiny, organizując równocześnie jako wspólnie z biblioteką spotkania autorskie. Y, Oprócz tego mieliśmy y, oczywiście w naszej działalności, podjęliśmy temat y, kalendarzy. W tym okresie dwudziestu trzech lat praktycznie, no bo dwadzieścia cztery istniejemy, ale dwadzieścia trzy lata działalności, praktycznie współpraca z biblioteką była i jest do dnia dzisiejszego.
Biblioteka to nie tylko wypożyczanie książek, ale czasami w tych książkach można odnaleźć coś, co było ważne ileś lat temu. Jak to było w Pani przypadku?
Kilka tygodni temu napisała do mnie pani dyrektor Anna Donabidowicz takie oto pytanie. Kiedy twój mąż ma urodziny? Mocno mnie ten fakt zdziwił. No, no, po co jej wiedzieć, kiedy mój mąż ma urodziny? No ale postanowiłam grzecznie odpisać wtedy i wtedy. Odpisuje mi, zobacz, co znalazłam w książce. Pokazuje mi zdjęcie, zdjęcie kartki, którą ja, uwaga, dwadzieścia osiem lat temu sprezentowałam mojemu ówczesnemu partnerowi, ówczesnemu chłopakowi, jednemu chłopakowi. E, I ta kartka przetrwała w miechowskich zbiorach, w miechowskiej książce, w książce z miechowskiej biblioteki e, przez dwadzieścia osiem lat i w stanie nienaruszonym właśnie teraz powróciła do mnie.
Czego ja bym życzyła stulatce? Stulatce życzyłabym, żeby, żeby ocaliła, żeby ocaliła pewne tradycyjne formy, przede wszystkim, ale równocześnie wchodziła z postępem.
Żeby tutaj się drzwi nie zamykały i, i żeby te sto lat, które obecnie świętujemy, one nadały, nadały sens, żeby to nie było, żeby to nie były lata takie be-, bez znaczenia, żeby, żeby, żeby kolejne lata były kontynuacją i żeby właśnie taka bogata historia się tworzyła na naszych oczach i następnych pokoleń.
Jestem dyrektorką od trzech miesięcy, więc dla mnie cała biblioteka jest jednym wielkim wyzwaniem. Na pewno możemy mówić o wyzwaniach, które dotyczą infrastruktury, poszerzania zasobów, księgozbioru. Natomiast to są rzeczy, które ja poznaję aktualnie i które też sprawdzam. To, co po tym czasie na pewno mogę powiedzieć, bo wolę skupiać się na zasobach, aniżeli na brakach, to da się zauważyć dużo wsparcia i życzliwości ze strony samorządów powiatowego, gminnego, przede wszystkim także wojewódzkiego, jak również ze strony Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Krakowie. I jestem przekonana, że przed jakimikolwiek wyzwaniami przyjdzie nam stanąć jako bibliotece, to z taką pomocą i wsparciem na pewno sobie poradzimy.
Kto czyta książki, żyje podwójnie, pisał Umberto Eco. Warto więc tak żyć. Tym bardziej, że drzwi Powiatowej i Miejskiej Biblioteki Publicznej w Miechowie wciąż są otwarte, a stulatka, jak na swój wiek, trzyma się całkiem dobrze.
Książki <laughs> będą dłużej żyły jak my.